Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. No i ja zdejmuję maskę, bo żeby w tych czasach zamętu i maseczek to nie będzie słychać dobrze przez maskę. Bardzo dziękuję, że mogę te życzenia złożyć. Nie wszędzie dojdę i dzięki naszym kochanym osobom z działu promocji mogę się z Państwem przynajmniej tak podzielić tym opłatkiem. Zbliżają się święta. Zwróćcie uwagę, że wszystko, co się działo w Piśmie Świętym, najważniejsze, wszystko działo się w nocy. Narodzenie w nocy, zmartwychwstanie w nocy. W nocy była też ustanowiona Eucharystia. Wszystko było po zmroku. Ale to nie był zwykły zmrok, bo Pan Jezus stał się światłem, które rozświetla te mroki nocy. Jezus stał się światłem, które przychodzi, żeby ciemność nas nie ogarnęła. Jeżeli miałbym coś Państwu życzyć, to przede wszystkim właśnie tej nadziei, że mimo różnego rodzaju trudnych spraw, które na co dzień nas spotykają, jest to światło. I tego światła, żeby ono dotknęło waszej duszy, żeby dotknęło waszych serc. Światła, które przebije się przez każdy mrok, jaki będzie w nas, przez każdą trudność, przez każdą słabość, przez wszystko. Bo to nie jest zwykłe światło, bo tym światłem jest Pan Jezus. Tego wam bardzo serdecznie życzę. Życzę wam, abyście w gronie rodzinnym mogli spotkać się z najbliższymi i właśnie tym światłem się dzielić. I jeszcze jedna mała uwaga. Zwróćcie uwagę, jeżeli będzie taka sytuacja, że jest jedna osoba na świecie, na te, nie wiem, 8 miliardów ludzi, jest jedna osoba, z którą byście nie chcieli się podzielić opłatkiem, to znaczy, że to nie będą już te święta. One mają być tak przeżyte, żebym mógł z każdym się podzielić, nawet z tym, który wniósł mrok w moje serce. Dlatego, żeby nie dać się zwyciężyć temu, co jest mrokiem, te ciemności, ale żeby to światło nadziei w nas mogło zabłysnąć i żebym ja mógł tym światłem odbitym od Chrystusa samego mógł się dzielić. I tego Państwu i wszystkim z tymi, z którymi będziecie się dzielili opłatkiem, z którymi usiądziecie przy stole wigilijnym, bardzo, bardzo serdecznie życzę i mam nadzieję, że za rok już będzie dużo więcej normalności i nie będę musiał zdejmować przy Was tej maski.
Jeszcze raz Bóg zapłać za to, że mogłem złożyć Wam te życzenia chociażby w ten sposób. I pięknych, błogosławionych, błogosławionych, czyli szczęśliwych, pełnych światła Bożego świąt. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.